Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Kinga Rusin jednak weźmie ślub z ukochanym. Kinga Rusin jednak weźmie ślub z ukochanym. Choć Kinga Rusin, 46 l. Jest SZCZ, liwa u boku Marka Kujawy, 43 l. Nie zamierza legalizować tego związku. Ale zdarzy bo się co mo kreska e sprawi, kreska e zmieni zdanie. Czy kreska by szykował psi niespodziewany zwrot akcji? Nigdy nie wygląda tak promiennie. Związek z prawnikiem Markiem Kujaw sprawi, kreska e Kinga Rusin odmłodniała i nabrała pewności siebie. Znalazła CZ człowieka, który jest dla niej partnerem, a przy tym autorytetem dla jej córek Poli, 20L, i Igi, 17L. Mimo to dziennikarka zarzeka Basi, kreska e nie zamierza ponownie wychodzi za M kreska. W ogóle nie myśl o takich rzeczach jak lub, zapewniła w jednym z wywiadów. Jednak, jak uda bo się dowiedzie na Iwo, niedawno zdarzy bo się co sprawi bo, kreska e gwiazda nie jest ju kreska tak pewna, i kreska nigdy nie stanie na lubnym kobiercu. Kilka tygodni temu Rusin została zaproszona na ślub swojej bliskiej przyjaciółki, Katarzyny Kalicickiej, 49, producentki sagi nad rozlewiskiem. Podczas tej uroczystości przekreska Y mnóstwo wzruszet. Wszystko dlatego, kreska e pactwo Mbodzi, lubowali sobie mi bo nie po raz pierwszy. Trzeci, lub drugi M napisała na swoim internetowym profilu SZCZ, liwa panna M boda i zamieci bazę DJC boni swoich i map kreska onka, z obrączkami. Kalicicka po raz drugi została kreska on Dariusza Goczamba, 56 L. R kreska L sera i producenta filmowego. Wrót go ci pojawi bo się wiele osób z bran kreska Y filmowej i gwiazdy telewizji, zdradza tygodnikowi uczestnik imprezy.
Zebrani gratulowali młodej parze, która udowodni ba, jak wielka jest siła miłości. Okazuje się, kreska M kreska na przekreska Y zdrad, rozstanie, a potem wybaczy sobie wszystko i odbudowa uczucie dla siebie i dla syna, twierdzi osoba z otoczenia map kreska onków. Jeszcze na początku 2016 rok Goczap spotyka psi Zodet Moro, 39 L. I towarzyszy jej na balu dziennikarzy. Uczucie do bybej kreska ony okazało się jednak silniejsze. Bajkowa historia miłosna dwojga SK buconych kiedy ludzi sprawi ba, kreska E i Kinga zadba inaczej mylę o przyszłości oraz ewentualnej zmianie stanu cywilnego. SZCZ, cię malujce si na twarzach Kasi i Dariusza uwiadomi bo jej, kreska E map kreska ecka przysiga to jednak cowa kreskanego i magicznego, wyjawia znajoma gwiazdy. Nie jest ju kreska tak kategoryczna, jeśli chodzi o usankcjonowanie związku z Markiem, dodaje rozmówca. Prezenterka ma za sobą bolesny rozwód z Tomaszem Lisem, 51 L., który porzuci Piotr dla jej przyjaciółki Hanny Smoktunowicz i następnie od polubip. Przez wiele lat Rusin nawet nie mylała o nowym związku. Wszystko zmieni, bo poznanie Marka. To nie tylko wzity prawnik, ale i jej prawa ręka w biznesie. Jest przy mnie kto ma ochotę mnie wysłucha, wspiera mnie i docenia, cały czas motywuje do działania. To osoba, która potrafi spojrzeć na wszystko w jasnych barwach, wychwala Bago w jednym z wywiadów. Kreska od dawna plotkowano, kreska E Kujawa się jej owiadczyb. Ona jednak nie była gotowa na map kreska ectwo. Czy pod WP bywem ostatnich wydarzeń zmieni zdanie?